Wziął deskorolkę.
Powinnyśmy? Tak.
Aha, czyli nie ma czasu uczyć mnie, ale ma czas jeździć z tymi typkami.
Powinnyśmy?
Jak najbardziej. Maxi przemiana!
A ja na to mówię, to nie są donaty. To moje kółka, koleś!
Pierce!
Znasz te dzieciaki?
Idźcie sobie, to strefa dla zawodowców.
Wow, dzięki, brachu.
Ha! To twoja siostra? I jeździcie razem? Ale numer! Pierce lubi się bawić z młodszą siostrzyczką. <laughs> Wybacz, dziecko, to teren dla doświadczonych skaterów.
Mamy doświadczenie.
Proszę, ta dziecinka uważa się za zawodowca. Ha! Baw się na rampach dla maluszków. Są prawie tak niziutkie jak ty. O tak!
Zazwyczaj skaterzy są super.
Tamten jest miliard razy mniej fajny, niż mu się wydaje.
Jest wyjątkowo niemiły.
Zasługujemy na dużą rampę.
Wow, i on też. Wow, świetnie jeździsz.
Dzięki!
Jestem Polly, a to są Lila i Shani.
Miło was poznać. Jestem Hamal.
Jedź do wielkiego bowla, pasujesz tam.
Mówisz o bowlu Devina? Na pewno mnie tam nie wpuści.
To nie fair. Powinien być dla każdego.
Wytłumacz to Devinowi.
Tak zrobię. Odzyskamy tę rampę.
Powodzenia! Mam wrażenie, że ci się przyda. Czekajcie!
Devin! Żądamy, żebyś pozwolił tu jeździć Hamalowi i każdemu skaterowi.
<laughs> Ja nie wpuszczam do tego bowla byle kogo. Patrz na Pierce'a. Udowodnił, że nadaje się, by być w mojej paczce. Prócz bycia dobrym na desce, trzeba być lojalnym. Zgadza się?
Skoro udowodnił, że się nadaje, to ja też mogę. Tak jak cała reszta.
Ta mała na pewno nie jeździ tak dobrze jak my.
Założysz się?
Ha?
Zorganizujemy turniej.